Powiedz nam, co najbardziej ciebie urzeka właśnie w Kronplatz.
Kronplatz oferuje wszystko to, co inne stacje Południowego Tyrolu, a więc dobrze przygotowane trasy, perfekcyjnie przygotowane trasy, a więc świetną kuchnię, a więc doskonałe widoki na, na Dolomity. Natomiast y, jego atutem jest właśnie owa nowoczesność instalacji narciarskich, a przy okazji na, w Kronplatzu można nauczyć się historii gór, nauczyć się nieco o historii narciarstwa właśnie w Muzeum Reinholda Messnera. Można pospacerować wieczorem po na przykład Brunico. To są miejsca, gdzie rzeczywiście ta historia, no czuje się ją, bo, bo to, to, to są domy sprzed wieków i ta atmosfera takich yy, alpejskich osad wciąż tam jest bardzo, bardzo żywa.